Witam Was w filmiku z serii Szkolenie Psa. I dzisiaj chciałabym z Sonią zacząć dopiero ćwiczyć komendę lub sztuczkę, jak ktoś woli, wstydź się. Z nią w ogóle jeszcze nie ćwiczyłam, chciałam pierwszy raz właśnie poćwiczyć już na filmiku, żeby pokazać, jak zacząć tę sztuczkę ćwiczyć, trochę o niej poczytałam, ale jeszcze jej nie pokazywałam, jak to wygląda. I tak, do tego będę używała tutaj tych smakołyków, które kiedyś dostałam z Zooplusa za darmo. Tylko że one są twarde, więc może być trochę, znaczy da się je pokroić, ale są twarde i mniej się nadają do szkolenia, ale no, mam je, więc je też pokroję i będę używała. Kolejnymi, no to są te, tutaj mam już same resztki i ten jest bardzo idealnie mi się sprawdza przy szkoleniach, więc jego na pewno pokroję na małe kawałki, on się bardzo dobrze sprawdza i będę też go używała. I kolejnymi rzeczami potrzebnymi do szkolenia, ponieważ nie wiem, no każdy inaczej ćwiczy tą sztuczkę, a ja chciałabym poćwiczyć to trochę z karteczką. Ja mówię tutaj o takich kolorowych karteczkach, aby przy tej komendzie właśnie wstydź się, naklejać Soni na główkę tutaj tą karteczkę, tak żeby ona sobie łapką ją chciała ściągnąć, a ja wtedy będę jej dawała to smakołyk, żeby na początku wiedziała, że już robi dobrze. I tutaj mam taki zapas karteczek, tylko ja nie wiem, czy one dobrze kleją, ponieważ ja je już od dawna mam. Dlatego kupiłam w Tesco sobie takie nowe karteczki. One były bardzo tanie i kupiłam taki zapas i będę je używać do tej komendy. Więc to, co potrzebuję do tej komendy, no to są właśnie kolorowe karteczki samoprzylepne i przysmaki. I zaraz zaczniemy z Sonią ćwiczyć, tylko pokroję te przysmaki na jakieś małe kawałeczki. Tutaj już mam pokrojone na takie malutkie bardzo kawałeczki. Tu mam to z Zooplus, a tutaj mam te z Kalibra właśnie. Sonia już skacze, bo czuje te przysmaki. I zaraz jej będziemy tutaj ćwiczyć. Sonia, czekaj. Masz.
Widzieliście? Ja naklejam Soni karteczkę na główkę, tylko że ona się trochę denerwuje, że jej to w ogóle naklejam. No nie wie w ogóle, o co chodzi, dlaczego jej to naklejam. Zastanawia się pewnie. Ale nagradzam ją za to, kiedy właśnie tak łapkami robi. I to ja by chciała sobie ściągnąć tę karteczkę, no bo ona chce sobie ją ściągnąć. W późniejszym etapie szkolenia będzie chodziło o to, żeby już zrezygnować z karteczki. Chodź, Sonia. No, ściągaj. Ale my jesteśmy dopiero na samym początku, dlatego ja tylko Wam pokazuję, jak zacząć to z psem ćwiczyć i ja polecam właśnie tą ćwiczyć z karteczką. No bo z karteczką będzie łatwiej pokazać psu, o co nam chodzi, tak pies mógłby nie zrozumieć, jak ma tymi łapkami właśnie wykonywać tą komendę wstydź się.
No, ściągaj. Nie bardzo wyszło. No ale to są same początki, więc na razie nie bardzo wychodzi. Stań, Sonia. Daj łapkę. Zostało nam jeszcze trochę przysmaków tutaj. No. Ściągaj. Pięknie. I właśnie pokazałam Wam tylko, jak wygląda samo ćwiczenie tej komendy, jak zacząć z psem. No i myślę, że w tym filmiku to już wszystko. Ponieważ to miało być takie krótkie, tylko pokazanie, jak zacząć ćwiczyć, więc ja polecam te karteczki. Tak jak mówię, pokazywałam już, jakie przysmaki do tego używam. I w tym filmiku to wszystko. Do zobaczenia w kolejnych filmikach.